Missing someone. Love with all your
Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wykonam oto ten komentarz, tutaj wam się zaraz pokażę. I dzisiaj go zrobię, ponieważ było bardzo dużo pytań odnośnie tego, jak zrobić, żeby właśnie koń był szybszy i tak dalej, więc dzisiaj go zaraz dzisiaj wam pokażę i powiem, o co chodzi w jakiejś danej rzeczy czy coś. No więc na przykład najpierw idziemy sobie, mamy tutaj 4 pola jakby do trenowania i wybieramy sobie jedną, jaką chcemy. A na przykład bierzemy sobie teraz, ja tu nazywam pachołki, bo mają po prostu takie, to po prostu takie patyki stoją na środku, więc i tutaj pokażę wam się, ile macie, jaki macie już level w danym właśnie, w danym trenowaniu, że tak powiem. I na przykład pachołki to są te ostatnie, czyli dobra, nieważne. Tu wam pokażę. Agility. I mam akurat poziom 10. I tam wam się <laughs> Jezu, ja dzisiaj nie umiem mówić. Tam na dole macie 5 na 47, czyli jeszcze trzeba trochę zebrać, żeby zdobyć kolejny level. A najwięcej ile, żeby największy level to 20. Jak już zdobędziecie ten level 20, to już w każdym poziomie to już będziecie mogli rozmnażać konia tego, bo tak to jeżeli macie jakieś, nie wiem, 10, 10, 12, coś, to nie uda wam się, to musicie mieć wszędzie 20. To jest trochę czasu to jest, ale warto, jeżeli chcecie mieć małego konia, to warto. Ale teraz jesteśmy na, ja tutaj akurat się nazywa dyscyplina, to jest drugie od końca. I po prostu sobie chodzimy powoli za daną gwiazdką. I tak sobie zdobywamy level. Ja akurat tutaj też mam dyszkę, ale zaraz zdobędziemy 11 poziom, bo już mało zostało, bo mamy 37 na 47, więc już mało zostało. Ale tutaj akurat możemy chodzić też ze smyczą. Możemy przypiąć konia i chodzić z nim wtedy, jak mamy już mało. Na przykład ja tak robię, jak już mam mało energii dla niego, to przychodzę tu sobie i wtedy on się nie męczy, jak chodzi na lince.
I o, widzicie, już nam się udało wbić level. No więc podpinamy sobie go, jak ma już mało energii. Ja tu zawsze przyjeżdżam, jak ma mało energii mój koń. Akurat tu już ma mało. No. To sobie tu przyjeżdżamy i po prostu sobie trenujemy dalej i on sobie zbiera energię przy okazji. No więc trochę sobie tutaj pozbieramy i zaraz będziemy szli dalej. Będę wam pokazywać, co dalej, o co chodzi. Też na przykład jak będzie już nam się nudziło w danej miejscu jakby do trenowania, będzie już się nam nudziło, już nie będziemy już chcieli chodzić cały czas, to po prostu możemy sobie to trochę zmieniać, nie? I to jest takie spoko. Teraz będziemy szli na beczki. Ja tu mówię beczki, to bo tu jakby takie beczki stoją. I to jest drugie od początku, czyli sweetness. Sweetness. I tu akurat mam też 10, 6 na 47. I tutaj już teraz wam pokażę, o co tu chodzi, bo tu już chodzimy za gwiazdką, ale wokół tych beczek, więc jest troszkę ruchu. To jest taki, tutaj najdłużej czasu zajmuje, ponieważ jest tu duży odstęp. Jakby było to bardziej koło siebie, to by to szybciej szło i myśmy szybciej zdobywali levelki. Ale niestety to jest taki duży odstęp i no, jest jak jest. Powiem tyle, jest jak jest. Tutaj już moje widzki piszą, bo ogólnie dzisiaj był taki ten dzień, gdzie było was najwięcej, bo było was ponad 15, więc was było mega dużo. Akurat dzisiaj to był szok. Szok. Ale no, dziękuję wam. I tutaj też jak byłam, grałam. Co ja gadam w ogóle dzisiaj? <laughs> Jak teraz grałam, to też pisałam wam, że zapraszam was na grupę Nananek. Tam jestem też najbardziej aktywna. Teraz będę już to chyba w każdym filmie o tym mówić. Tu jestem właśnie najbardziej aktywna na tej grupie. Możecie pisać, zadawać jakieś pytania czy coś. Ja zawsze tam odpowiem. Tam jestem najbardziej aktywna. Dobra. Teraz sobie przeszliśmy na to, co mówiłam na początku. I tu już po prostu między tymi pachołkami chodzimy. Nie? Tutaj też możemy na smyczy, ale musimy uważać, bo on czasami się odpina tutaj bardzo często. No bo chodzimy tak. Albo też czasami nie zbierze, więc najlepiej jak się siedzi na tym koniu, nie?
To jest tak najlepiej. A jak jeszcze chcecie mnie mieć w znajomych na Robloxie, to zapraszam, bo ja akceptuję każde moje nananeczki, ale śpieszcie się, bo już zostało mało mi, zostało jakieś 20, już mam 180 chyba, albo 70, więc śpieszcie się, bo już mało zostało, a cały czas ktoś tutaj nie dodaje, więc jak chcecie mieć mnie w znajomych, to zapraszam, bo ja każdego dodaję i akceptuję. A można mieć tylko 200, więc śpieszcie się. Jak chcecie mieć mnie w znajomych, no to śpieszcie się. Już mało zostało. Za niedługo też wleci zaległy film, bo on miał być dużo wcześniej. On miał być w ogóle wstawiony przed moim odejściem. Serio. Ale po prostu jedna z moich widzek mi nie odpisywała. I była trochę lipa. Ale teraz wstawię ten film, bo już wybrałam inną osobę, więc za niedługo będzie. Pewnie już się domyślicie, co to jest, bo już wam trochę powiedziałam, nawet teraz. Ale no. Tak, jeżeli chcecie też więcej takich rzeczy, więcej poradników, to piszcie w komentarzach, to ja wasze komentarze wszystkie czytam. Jeżeli chcecie, to zapraszam. I co? Teraz idziemy sobie tutaj do stajni. Ogólnie też już mówiłam chyba na tamtym odcinku, ale zaraz wleci mega gruby odcinek, czego wam nie mogę pokazać tego, bo teraz właśnie bym klikła to i bym pokazała, ale niestety wam nie mogę powiedzieć ani pokazać nic. Więc czekajcie, bo będzie grubo. I już mam dwa odcinki z główki. Jeszcze muszę pomyśleć nad kilkoma innymi, więc jeżeli macie jakieś pomysły, to też piszcie, to ja wszystko zrobię. Poczytam każdy komentarz. A, no i odnośnie mojego stroju, mojego wyglądu, bo jeszcze w tamtym odcinku zapomniałam powiedzieć, ale moje włosy i moja maska nie będą się zmieniać, tylko będą się, bluzka, spodnie będą się zmieniać, takie rzeczy, więc Jezu. Maska i włosy się nie zmieniają, bluzka i spodnie się zmieniają. Więc jeżeli zobaczycie moją twarz, to wiedzcie, że to ja. I jeżeli mam inny ubiór, to wiedzcie, że to ja. Bo ja będę zmieniać co jakiś czas ubiór.
Więc tak. Ale maska i włosy się nie zmieniają, to jest po pierwsze. A no i też chciałam wam bardzo podziękować za to, że już mam, jest już na 292. Dziękuję wam, jesteście mocni i bardzo wam dziękuję za takie obserwacje, subowanie mojego kanału i może na 300 obserwacji, może jakiś specjal będzie, ale nie wiem jeszcze, zobaczymy, może coś się pojawi. Jak wbijecie mi 300 subów, bo dziękuję wam bardzo. Wy nie zdajecie sobie sprawy, jaka to jest dla mnie ilość ludzi. To jest potężna, potężna i ja wam bardzo za to dziękuję. Więc jeszcze zobaczymy, może coś wymyślę, ale nic wam nie zdradzam. Na pewno za jakiś czas się pojawi mega gruba rzecz, ale to też wam nie powiem. Dopiero dowiecie się na shortsach. Trochę wam podpowiedziałam teraz, bo to jest dla mnie mocne. Nie wiem, jak to będzie dla was. Ale tak, a taka mocniejsza, mocniejsza, mocniejsza rzecz będzie chyba w sierpniu albo w lipcu, ale to jeszcze nie wiem, zobaczymy. A na razie to tak wyszło. I to już będzie koniec tego odcinka. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku. I widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeszcze nie wiem, kiedy będą filmy, ale jeszcze zobaczymy, więc papatki!
Missing someone. Love with all your